Lecimy, lecimy! Pensylwania, podwójne wagoniki jeszcze rządzą. Przepraszam za brudną szybę, no ale nie zawsze nadążam z myciem. Jakaś muzyka klubowa mi się włączyła na YouTubie. Dziwna, ale opiera się o DJ-ów i innych takich dziwnych krzykaczy z lat 90. Teraz tak, mamy lekko pod górkę. To pchniemy go trochę mocniej, żeby na góreczkę się fajnie wturlać. I góreczkę kończymy z prędkością dozwoloną, czyli 70. I powiem wam, że no brak ogranicznika to jest fajna zabawa. Tylko trzeba uważać na guźce. Dużo guźców tu lata. A bardziej bym powiedział, że najwięcej to tu sarenek fyrga. Ale w dalszej części Pensylwanii również i niedzwiedzie. Także można się wrąbać w niedzwiedzia, strasznie boli. Sarenka potrafi tylko unieruchomić, ale niedźwiedź to potrafi roztrzaskać pół ciężarówki.